Bęk, witam Was serdecznie w kolejnym wideoraporcie, a w tym wideoraporcie no coś ciekawego, Kia Sportage, to jest rocznik 2024, samochód w hybrydzie, trafił do nas na usługę konserwacji podwozia. Oglądniemy i zweryfikujemy, jak wygląda to podwozie, jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne. Na tym wideoraporcie właśnie się tego dowiecie, jak i również wykonamy tutaj usługę zabezpieczenia antykorozyjnego w wersji suchych wosków, czyli taka podstawowa usługa na woskach transparentnych, oczywiście w jakości DrimCar, czyli zabezpieczenie wszelkich detali, elementów elektroniki, odseparowanie tej elektroniki, przewodów hamulcowych, paliwowych, no to co wszystko kreuje tak naprawdę naszą firmę, z tym, że usługi u nas są na miarę nowych samochodów, czyli wysoka kultura pracy. To jest to, co zobaczycie na tym wideo materiale. Ok, zapraszam Was serdecznie, za teraz przedstawmy pacjenta i lecimy do kolejnego ujęcia. No okej, prezentację pacjenta mamy już za sobą, także usiądźcie wygodnie, zapraszam Was serdecznie do tego wideoraportu po raz kolejny. Przypominam, że znajdujemy się w Dębicy na Podkarpaciu, nasz numer telefonu to 798 843 267. Widzimy się w następnym ujęciu, no i oczywiście na końcu materiału podsumowując całość prac, które zostały wykonane. No i bęk, jesteśmy, słuchajcie, płyta podłogowa już umyta. Tak jak wspomniałem na ujęciu wcześniej, rozbierała się, no i chłopaki ją rozebrali. Rozebrali ją z osłon termicznych, układu wydechowego, osłon w płycie podłogowej, zbiornik paliwa oczywiście również został wyciągnięty. Tylna belka, tylny pas, tutaj również dostaliśmy się pod części, bo nie ma tutaj żadnego zabezpieczenia. Mamy sam lakier po zewnętrznej stronie, a od podwozia, tutaj gdzie zerkniemy, mamy pięknie sam podkładzik. Także niewielka różnica w stosunku do Toyoty, do Hondy, do Mitsubishi, jeśli chodzi o to zabezpieczenie antykorozyjne na pierwszy rzut oka. I jakbyśmy mogli popatrzeć i z perspektywy tak naprawdę modelu wcześniejszego, czyli Kia Sportage 3, to zabezpieczenie antykorozyjne pojawiało się na tej płycie podłogowej, zwłaszcza w tej przestrzeni pasażerskiej, czyli mamy od zbiornika paliwa do przodu. Tak jak widzicie na tym ujęciu przed Wami, porównując to do tego wcześniejszego modelu, no tutaj już teraz tego zabezpieczenia nie ma. Też mamy osłony zabudowane jak w każdym azjatyckim aucie, bardzo obszernie. Osłony, które mają chronić nam płytę podłogową od uszkodzeń mechanicznych. No ale dla tego modelu użytkowanego właśnie w naszych warunkach środkowoeuropejskich, gdzie sól to jest porządek dzienny w okresie zimowym, nie mamy zabezpieczenia od wilgoci, od wody, od tej soli, która powoduje, że sobie to żre. No i tak, słuchajcie, jeśli chodzi o etap, w którym jesteśmy, to właśnie ta rozbiórka, podstawowa rozbiórka, która Udostępniła nam dostęp i możliwość do takiej pełnej, fajnej konserwacji w wariancie podstawowym, czyli właśnie suche woski, które zostaną zastosowane, transparentne, będą świetnym izolatorem od wilgoci wody i soli, no bo te zabezpieczenia od uszkodzeń mechanicznych spełniają funkcję osłon, które są fabrycznie montowane, dlatego w tym wypadku propozycja i wykonanie usługi podstawowej w tym wariancie i w tym modelu jest oczywiście jak najbardziej rozsądna. Oczywiście można byłoby się pokusić o wariant rozszerzony z masami polimerowymi w nadkolach, ale to oczywiście po raz kolejny oczywiście dla osób, które są zdecydowane, te warianty i te usługi są rozszerzane bądź dobierane indywidualnie. Wszystko zależy od potrzeb. Teraz, moi drodzy pili Państwo, kolejnym etapem to jest demontaż osłon i korków, które umożliwią nam wysuszenie profili zamkniętych. Spowoduje to, że ta cyrkulacja ciepłego powietrza osuszy nam z wilgoci, która tutaj się dostała podczas mycia. No i teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. No nie ma konserwacji, są masy uszczelniające na łączeniach blach. Są, bo je widzicie, oczywiście przedstawiają się tutaj na tych łączeniach, no ale niestety jest to wykonane wybiórczo. Tutaj masy są położone, tutaj mas nie ma położonych, czyli mamy zgrzew do zgrzewa i surową przestrzeń. Kolejny element, no mastyki położone, ale nie do końca, bo tutaj przy tych łącznikach, przy tych elementach już też i wzmocnieniach tych mastyk nie ma. Z tej strony mamy, a z tej strony nie mamy. To samo tyczy się kolejnych w tunelu wewnętrznym elementów wzmocnień. Od strony jednej mamy ładną konserwację położoną, mastyki, nawet taki smark wzdłuż w tym miejscu, w którym prawdopodobnie jest mocowana w wersji na 4 koła podpora wału. No ale z drugiej strony już tej masy oczywiście nie ma. Oczywiście przeglądając tą płytę znajdziemy więcej takich miejsc. Kolejne wzmocnienie między na przykład podłużnicą a progiem wewnętrznym. Tutaj też nie mamy tych mas uszczelniających, no i oczywiście te krawędzie są golutkie. A jak wiecie, na azjatyckich samochodach pierwsza korozja, która się pojawia, to właśnie w tych miejscach. Ale z drugiej strony jednak te elementy tą masę uszczelniającą posiadają. Jest to robione wybiórczo. Jest to robione wybiórczo, stąd też no, zwracamy na to uwagę. Zwracamy na te standardy, które poszły w dół. Z roku na rok idą w dół. No, nasza firma istnieje od 12 lat, nam jest to nie dziwne. Konserwacja podwozia stała się bardziej popularna, pewnie też przez to, że uświadamiamy takimi materiałami i filmami stan płyt podłogowych w samochodach. Ale to jest tak naprawdę temat, który aktualny jest od modeli aut od 2010-2011 rocznika. Bo od wtedy te auta, gdy ja się zaczynałem zabierać za antykorozję, od wtedy te auta po prostu mają to zabezpieczenie w duszy. Tak, z tyłu, tam producenci mają.
No i tak to wygląda. Na te nasze warunki środkowoeuropejskie nikt o tym nie myśli, nikt tego nie adaptuje. Te auta w Hiszpanii będą jeździły i nikt nie będzie myślał o zabezpieczeniu antykorozyjnym. A w Polsce jak będą jeździły, tutaj naszych w Niemcach, w Polsce, tu gdzie się sypie sól, tu gdzie jest tego dziadostwa najwięcej, no to wygląda jak wygląda po kilku latach. Na naszym kanale na TikToku, w shortach na YouTube, gdybyście wrzucili sobie Kia Sportage trójka, będzie taki krótki filmik, on na TikToku ponad milion wyświetleń złapał, jak auto z 2013 roku, wtedy ten samochód jakbyś wykonywaliśmy, to było w 2021 roku, czyli miał 8 lat, 9. Pokazywaliśmy, jak spawaliśmy i wycinaliśmy dziury w podłużnicach, bo wylazły dziury. Po prostu w Kia Sportage trójce wylatywały dziury z lewej strony na podłużnicy kierowcy, od strony podłużnicy kierowcy, od strony pasażera też. W tym miejscu była dziura. Wiecie dlaczego? Bo w tym miejscu były podwójnie składana płyta podłogowa, były wzmocnienie podłużnicy, tak jak jest to tu zrobione, zobaczcie. Tak samo jest nałożona blacha na blachę, tu są pod spodem gdzieś zgrzewy, o zobaczycie, tu jest zgrzewik, tu jest zgrzewik, tu jest zgrzewik, jako wzmocnienie w tym miejscu, bo tutaj jest ten element wzmacniany właśnie tym, że są dwie blachy na siebie nakładane i korozja szczelinowa między blachami żarła, żarła i powodowała, że te blachy spuchły i wylatywały dziury. Tak, i ten jest film jest, nawet jak wpiszecie Kia Sportage trójka, to pewnie cały film w ogóle jest na temat tego auta, gdzieś tam robiony kilka lat temu u nas i właśnie omawiamy, bo wykonywaliśmy prace blacharskie w takim aucie. No słuchaj kolego, tutaj jest Kia Sportage, to jest trójka, rocznik 2013, czyli 10 lat od nowości. No ja jestem w tym momencie już po piaskowaniu tego samochodu, a tak wyglądają podłużnice w tym aucie. Ładnie, nie? Ile to mówiłeś? 15 lat dopiero się dziury pojawią? No to tu mamy 10-latka. I to jest Kia. A jakbym Ci pokazał Toyotę, to byśmy wsadzali głowę i rękę i wychodzili przez próg do zewnątrz albo do wewnątrz samochodu. Gdzie robiliśmy renowację, bo tutaj już auto po prostu nie trafiło do nas tak jak to, świeże z salonu, gdzie przebieg jest znikomy i możemy zabezpieczać, a nie ratować. To tam jest to fajnie zaprezentowane. Ale wracajmy z powrotem do naszej Kii. Dla formalności oczywiście nadkola również zdemontowane, odsłoniła nam się ta płyta podłogowa, czy to z jednej strony, czy to z drugiej strony. Elementy dekorów z błotników tutaj też dzięki temu, że zostały zdemontowane, to zobaczcie, mamy otwory po klipach, gdzie możemy sobie fajnie napuścić nadwozie, czyli górę błotników można ładnie zakonserwować. No, przechodząc wzdłuż samochodu, rzuca nam się w oczy też listek progowy. No niestety ten listek progowy wygląda na golasa, punkty zgrzewów są widoczne co 5 cm, no i żadnych mazów szczelinujących tutaj nie ma. No niestety to jest, mi się wydaje, wada i bolączka tego, że te mastyki tutaj jednak powinny być bardziej obszernie rozlane. Przednie nadkole i taki smark konserwacji. To widzicie, jak koło jest założone na samochodzie, jest nadkole założone, to to jest ten obraz, który widzicie, gdy patrzycie przez nadkole.
Tak, pokaźny, elegancki smark konserwacji, który ma świadczyć o tym, że to auto jednak jest zakonserwowane. No ale jak sięgniemy nad kola i osłony, no to już pod spodem jest goło i wesoło. Kielichy golusieńkie u góry, dobrze, że te mastyki na szwach są położone. Ta przednia podłużnica, tutaj też mamy golutko, no już łączenia bociana z przodu, tutaj gdzie mamy mocowaną poduszkę silnika, no to też widać te ładne zgrzewy i ładnie widać, jak są golasy, jeśli chodzi o łączenia blach bez żadnych mas uszczelniających. No takie standardy dzisiejsze. Elementy zawieszenia. Tutaj też będziemy robić konserwację oczywiście woskami. No elementy zawieszenia, gdzieniegdzie nam się pojawia taki kolor brązu. Świadczy o jednych kilku kwestiach ważnych, o których tłumaczyć głośno i wyraźnie nie muszę. Brąz to jest gdzieniegdzie już oznaki, ślady takiego wychodzącego zła, czyli rudej szmaty. No i teraz nadkole lewe, które też nam prezentuje się następująco. Też smark konserwacji, który widzimy z nadkola. No i reszta oczywiście golasy. Golasy, też mastyki nie położone wszędzie na tych łączeniach i na tych szwach. No tutaj, gdzie to koło jednak tej tylnej części nawet dosyć dużo przyjmuje kamieni i wyrzuca spod siebie, no to myślę, że też można by było o tym pomyśleć. Nie wiem, jak jest akustycznie z tym samochodem, jak ono jest wygłuszone. Nie jeździłem tym autem, to Wam nie powiem, ale przynajmniej miejsce podparcia z przodu listka progowego jest zakonserwowane. Oj, troszeczkę, o. Tu jednak szapoba. Ten punkt podparcia, gdzie jest auto podnoszone. No w naszym wypadku podnieśliśmy sobie go tutaj za mocowanie wózka w pionie do podłużnicy, by właśnie tą powierzchnię sobie też mieć możliwość do obrobienia, ale rzeczywiście ta masa jest tutaj położona. Fajnie, ktoś pomyślał, zrobił. Konserwacja, tak jak mówiłem, w punkcie montażowym wału w tym miejscu jest zakonserwowane, z drugiej strony nie ma, no ale w kolejnej poprzeczce też tutaj już tych mastyk nie ma, niezależnie czy to jest lewa, czy prawa strona, czy przód, czy tył, tutaj też tego nie ma. O, dziurki po linkach od ręcznego. Nie, ten samochód nie ma ręcznego na linki, ale otwory i wypusty są zaślepione na szczęście, ale są. Ten samochód ma ręczny elektroniczny. Dobra, okej, wzmocnienia na przykład tylnego zawieszenia. To też istotna kwestia. Zobaczcie sami od strony wewnętrznej pod bakiem. Tego nawet jak wejdziecie pod auto, to nie widać. Te elementy golasy, bez mastyk. Nawet taka wnęka, zobaczcie, jaka tu jest japa. O, momencik, ja to sobie muszę... O, nie przyświeca teraz, bo bateria słaba w telefonie. Wrócę z następnym ujęciem, jak sobie podładuję telefon pewnie jutro i Wam spróbuję przedstawić ten element i tą wnękę, bo... No i tutaj też już jakieś ciemne plamki na spawach się pojawiają w tym aucie, co może świadczyć o tym, że gdzieś coś się już dzieje. No ale co, no niestety te punkty też są oczywiście gołe od mastyk i tych mastyk tutaj też niestety nie ma.
Ale konserwacja nad zawieszeniem, chociaż w takim małym, małym, skromnym 30-centymetrowym placku jako wanna bagażnika się znajduje. I fajnie, bo dużo samochodów nad zawieszeniem mocno koroduje, jest ogólnie dostęp trudny, jak się nie wypiaskuje i nie ściągnie zawieszenia, to nie ma takiej możliwości. Tutaj jest to zabezpieczone, fajnie, także to jest ok. No zawieszenie, jeśli chodzi o zawieszenie, no to tak jak w każdym jednym modelu samochodów współczesnych, ono kwitnie, zanim auto odbierzemy z salonu, ale jakieś tam próby konserwacji są wykonywane, są woski napuszczone i z tyłu w podłużnicach też Wam w kolejnym ujęciu pokażę, że też tego wosku na przykład w porównaniu do Toyota on jest, może nie jest tak dużo obszernie położony, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale się znajduje. Ale to w kolejnym ujęciu. Nagram Wam otwory w woskach, jak ona <laughs> naładuje baterię, żeby światło było w lampie. I mastyki tutaj, gdzie by się przydały na tym mocowaniu wózka tylnego. Tutaj też fajnie by było, gdyby one się znalazły. Tak w skrócie, można powiedzieć, nie w skrócie, w 7 minutach można przeglądnąć i omówić naszą Kia Sportage, czyli przedstawiliśmy troszeczkę w sumie jej wady w porównaniu do wcześniejszych modeli. Tak mi się wydaje, czyli tą pięta achillesowa antykorozja. No niestety, tak jak wszyscy na jedno kopyto, no ale jeśli konkurują ze sobą cenami, no to też muszą te standardy być podobne usług, podobnej jakości samochody, jeśli mają w ogóle z kimś konkurować. No jeśli Toyota ma najwięcej sprzedaży, a ona reprezentuje powiedzmy standard zabezpieczeń antykorozyjnych na poziomie takim, jakim jest grubość lakieru na płycie podłogowej, czyli od 0,10 do 0,20 mikronów, to tak samo tutaj konkurencja pewnie, żeby dorównać tym dealerom i tym dealerom, tym producentom, no to musi też stosować podobne kruczki, gdzieś troszeczkę mniej, żeby zadowolić tam, gdzie jest troszeczkę więcej, tam, gdzie się coś może częściej z tego korzysta, nie myśli się o tym, czyli wnętrze wyposażenie, multimedia, no tak. No tylko czasami można się zastanowić na przykładzie tych modeli aut, tak jak Kia Sportage trójka na naszym kanale, gdzie jednak te samochody no, miały problem z przejściem przeglądu po tych 7 latach użytkowania. No ktoś napisze oczywiście, że to jego nie będzie dotyczyło. Oczywiście, że tak, jak ktoś samochód kupuje na leasing, to jego go nie będzie to dotyczyło. Dotyczy to klientów, którzy kupują auta jako z drugiej ręki. No i oni też szukają samochodów jednak dobrze zabezpieczonych, bo jeśli to jest problem i bolączka, która występuje w każdym azjatyckim aucie i nie tylko w naszym kanale znajdziecie też Audice Volkswageny, które no jednak też do tych standardów się zbliżają, no to się okazuje, że jednak jak jest taki samochód, który jest zabezpieczony, ma historię, ma wideoraport, ma dokumentację fotograficzną, że jest to zrobione nie chałturniczo, jest to zrobione, gdy samochód był świeży, nie jest położone to na korozję, no to jednak jest ono w tej puli samochodów, do których warto dołożyć.
No i bęk, jesteśmy przy kolejnym ujęciu z naszą Kiją. Słuchajcie, samochód oczywiście, tak jak mamy w zwyczaju i w każdy samochód, który do nas trafia, na każdą z rodzaju usług, które mamy dostępne, ma usługę wykonaną w jakości DrimCar, czyli pedałowa. Pedałowa pod kątem zabezpieczenia elektroniki, elementów gumowych, elementów hamulcowych, elementów układu paliwowego. Elementy elektroniki, które zostały odseparowane od płyty, oczywiście również są zabezpieczone. Płyta jest przygotowana do obróbki. Każdy detal, każdy element, który można było odsłonić, ściągnąć elementy mocujące plastikowe, by dostać się właśnie pod punkty mocowań w tych miejscach, gdzie nie ma ani grama żadnej konserwacji. W celu dokładnego dostępu jest to wszystko oczywiście wykonane. Komora silnika, silnik, tak by obrobić przednie zawieszenie, ale oczywiście zachować nasze standardy, również mamy to w ten sposób wykonane. Kolejnym etapem oczywiście zabezpieczenie lakieru z zewnątrz. Kolejnym etapem to jest już nakładanie produktu docelowego, czyli wosku suchego i w kolejnych ujęciach już będziecie mogli zaobserwować, jak się to będzie wykonywało. W tym momencie mamy już wszystko przygotowane, samochód jest spakowany hermetycznie, już każdy detal jest przygotowany, odseparowany, także lecimy do kolejnego ujęcia. Bartek już zaczyna powolutku rozprowadzać woski i tak właśnie pierwsze ilości materiału wlatują na płytę podłogową. Jak zauważyliście, zostały zdemontowane wszelkie otwory technologiczne, wszelkie korki od otworów technologicznych, by po pierwsze oczywiście wykorzystać te otwory w celu napuszczenia profili zamkniętych, ale oczywiście w pierwszych etapach naszych prac jak najszybciej po myciu podwozia demontujemy te elementy korków, by umożliwić powietrzu, cyrkulacji powietrza w tych przestrzeniach, co oczywiście osuszy ten profil zamknięty, a dopiero piątego dnia usługi będą nakładane woski wewnątrz profili. A i obiecałem Wam, że przedstawię Wam jeszcze wizerunek profili wewnętrznych. Tak, to jest oryginalny wosk, który został w tylnych częściach nałożony. Jest tego, w ogóle występuje. Jest oblany już po ściankach bocznych, może nie jakoś tak bardzo obficie, jak my to robimy dyszami 360, wchodząc właśnie pod tylną belkę i nakładając go wzdłuż właśnie tą dyszą. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało po naszym wykonaniu, ale oczywiście jest. No i miałem Wam jeszcze pokazać tą wnękę tutaj, o właśnie, tu lampką przyświecić. Zobaczcie, tu nie ma mastyk, tu jest taka typowo wnęka i jakieś no 4, prawie do 5 mm taka półeczka. Ona świetnie będzie tutaj przyjmowała syf, brud, no i elegancko będzie dopuszczało się do korozji szczelinowej. No a przy mocowaniu tylnego wózka jest to troszeczkę niepokojące. No takie podejście i taka rozkmina ze względu na to, że no, do czynienia mamy od 12 lat z wieloma modelami aut. No i takie rzeczy już zdarzały się w innych modelach, gdzie właśnie mocowania wózków skorodowały i samochody 8-9-letnie no miały problem przejść przegląd. Ok, lecimy.
No i bęk, mamy to ujęcie, w którym możemy przedstawić rozlane woski suche po płycie naszej Kii. Słuchajcie, materiał został syto dolany, tak jak jest to w DrimCar wykonywane w każdym aucie, które do nas trafia. Kultura profesji naszej, czyli kultura pracy, detale, o których wspomniałem, odseparowane, zabezpieczone, oklejone. Po demontażu tych zabezpieczeń będą czyste i schludne, tak jak to powinno wyglądać. Usługa na miarę nowego samochodu, tak jak to wykonujemy w DrimCar już od paru lat. Ale teraz przejdźmy do tego, co mamy tutaj na ekranie. Mamy tutaj zakonserwowane i rozlane już woski po elementach zawieszenia. Nad elementami zawieszenia właśnie dzięki temu materiałowi i dyszy kątowej mamy możliwość rozprowadzenia tego produktu w każdym calu i detalu. Tak naprawdę rzadki stan w momencie aplikacji tego produktu, no i ten wizerunek takiej szklistej powłoki odpowiada za to, że możemy manewrować dyszą kątową i dolać produkt wszędzie. Czyli nie musimy rozbierać tutaj samochodu na części pierwsze, dlatego ta wersja usługi jest tak naprawdę dla osób sceptycznie nastawionych na to, by świeży nowy samochód rozbierać na części pierwsze. Ale oczywiście odciągnęliśmy, odseparowaliśmy tak naprawdę te wszystkie elementy przewodów, elektroniki. To też umożliwiło dolanie tej konserwacji w każdym zakamarku. Oczywiście, tak jak wspomniałem, profile zamknięte również mamy zrobione. Pokażę Wam na kolejnym ujęciu, jak teraz wyglądają profile zamknięte po naszej konserwacji. No a płyta podłogowa już tutaj w tej przestrzeni pasażerskiej również prezentuje się następująco. No produkty są wszędzie ładnie dolane. One oczywiście też, jeśli chodzi o transparentność, one po zastygnięciu, po odparowaniu czynnika, który umożliwia nam rozlanie tego produktu w każdym zakamarku, przez to, że on też się taką wysoką lepkością charakteryzuje, to te falbanki i firanki, utrzymując ten wosk tak naprawdę do góry nogami na tej płycie podłogowej, świadczy o tym, że ten produkt po zastygnięciu naprawdę jest takim fajnym, gęstym produktem, ale nie jest twardym. On wewnątrz będzie miękki, ale po zewnątrz półsuchy. Także tutaj, jeśli chodzi o ten materiał, jest to często wykonywana wersja usługi, wersja podstawowa w DrimCar. No i na naszej kijance też również się tutaj świetnie sprawdzi. Z racji tego, że tak jak wspomniałem na ujęciach z początku filmu, samochód użytkowany miejsko, tutaj mamy wersję, która ma usługi, w której materiał typowo izoluje od wilgoci wody i soli. Na zabezpieczenie uszkodzeń mechanicznych, no to są oryginalne oczywiście osłony w tej płycie. Ok, przejdźmy do profili zamkniętych. No a profile zamknięte po konserwacji w DrimCar wyglądają następująco. Wosk rozlany jest wszędzie. W każdym zakamareczku, osiada na każdej ściance. Poprzez aplikację tego produktu na gorąco, bo tak jest poprawnie nakładany ten wosk w profile zamknięte, mgiełka, która się tak naprawdę wytwarza podczas rozprysku tego materiału wysokim ciśnieniem, powoduje, że osiada on na każdej ściance, a charakterystyka produktu, tak jak widzicie, Daje nam tą satysfakcję, że produkt jest na tyle gęsty po zastygnięciu, po odparowaniu czynnika i zastygnięciu do temperatury otoczenia, że on w dużej takiej gęstej, w takim gęstym kożuszku osiada właśnie do góry nogami, nawet na tych ściankach od góry czy od boku. Jest to bardzo fajny produkt, który stosujemy no, dosyć długo. No i te profile zamknięte rzeczywiście no, wyglądają syto. Po naszej pracy widać, że ten produkt jest rozlany, że ta możliwość rozlania tego materiału dzięki demontażu tej tylnej belki i ach, jest. Możliwość rozprowadzenia dyszą 360 tych produktów właśnie przez tą tylną belkę po całej długości, bo tutaj wkładany jest wężyk głęboko, głęboko do końca, praktycznie ponad metr do profila zamkniętego i powolutku wyciągany oczywiście i rozpryskiwany jest dookoła dyszą 360 ten wosk. No i przechodzimy wtedy do następnego otworu, do którego żeśmy doszli. Zaglądamy w podłużnicę i kolejny otwór wykorzystujemy do natrysku profili zamkniętych w dalszej części samochodu. No okej, tak to fajnie wygląda. Powiem szczerze, że fajną opcją tutaj można by było dołożyć, jakby ktoś sobie życzył, to dodatkowe masy uszczelniające. Tutaj klient sobie wybrał wersję na samych woskach suchych, jest to wariant podstawowy, taką wersję sobie tutaj zażyczył, także ona została przez nas wykonana. My może po wizerunku tego samochodu i po styczności z nim zasugerowalibyśmy dodatkowo wybranie opcji mas uszczelniających na łączenia blach. No i jeśli ktoś by potrzebował dodatkowego takiego zabezpieczenia w miejscach nadkoli od uszkodzeń mechanicznych i poprawienia walorów akustycznych tego auta, wariant miksu materiałów, czyli masy polimerowe w nadkolach, w listkach progowych. Myślę, że nie byłby to głupi pomysł i na pewno można by było tą wersję również polecić. Oczywiście ta usługa jest jak najbardziej poprawna, na miarę potrzeb klienta, dobrana, zastosowana, wykonana i oczywiście również będzie pełniła swoją funkcję, tak jak i filmy z tej usługi na przykładzie na przykład Toyoty Corolli, która była u nas wykonywana, jak podwozie tak zakonserwowane wygląda po 40 tysiącach kilometrów, po ponad 2 latach użytkowania. Tam też możecie się zapoznać, proszę sobie wpisać DrimCar test wosku, 2 lata i 40 tysięcy kilometrów. Jest prezentacja, jak wygląda taka płyta podłogowa wykonana właśnie tym produktem po tym okresie użytkowania. No okej, lecimy do kolejnego ujęcia, rozklejamy wszelkie detale i przygotowujemy się powoli do montażu. Widzimy się w następnym. No i bęk, jesteśmy, proszę Państwa, na kolejnym ujęciu, już troszeczkę później, po 2 dniach od nakładania produktu, dlatego można powiedzieć, że materiał zmienił swój wizerunek. Zmienił swój wizerunek i zasługuje dzięki niemu na ten moment, gdy odparował czynnik, na to, by nazywać go transparentem. Tak, produkt, który został nałożony i ewidentnie był najbardziej widoczny przy kontraście czarnego zawieszenia, jego wizerunek, to już w tym momencie, gdy sobie zastygł, jest to rzeczywiście dosyć gorzej widoczne, dlatego dostaje nazwę transparentnego. Oczywiście rozlany, położył i rozłożył nam, zrobił takie zabezpieczenie typowo izolując nam te elementy wszystkie od wilgoci wody i soli. Słuchajcie, teraz na tym etapie, gdzie mamy już tak naprawdę poskładaną całą płytę podłogową, produkt wysechł, mamy już tak naprawdę wszelkie otwory technologiczne zamontowane. Możemy powiedzieć, że pracę uznajemy za zakończone. Zalaliśmy profile zamknięte, wykorzystaliśmy każdy otwór technologiczny, co widzieliście też na ujęciach wcześniejszych, gdzie przedstawialiśmy, że te otwory wszystkie zostały rozdeklowane. Produkt na elementach już tutaj takiego jasnego koloru, czyli ten kontrast kolorów nie jest taki wyrazisty. No i ten produkt też jest oczywiście mniej wyraźny, ale jak przejedziemy kamerą i zobaczymy go z bliska, to widać, jak ładnie ta skórka pomarańczy rozprowadzona po całości płyty podłogowej będzie świetnie izolowała tą płytę i zabezpieczała. Teraz tak, no my po montażu wszystkich elementów, które były ściągane, oczywiście umyte i zamontowane wtórnie na swoje miejsce, od układu wydechowego, osłon termicznych przez osłony w płycie podłogowej, po zbiornik paliwa i nadkola oraz elementy dekorów, przez osłonę silnika, bo tutaj przednie zawieszenie również było wykonywane, tutaj również ten wosk został rozprowadzony po tym zawieszeniu, tak jak i po pasie przednim, który też tam często jest elementem, który gdzieś tam zostaje narażony na jakieś uszkodzenia i koroduje. To mamy już wszystko rozlane, ten produkt jest już rozprowadzony na całości płyty. My możemy powiedzieć, że prace są zakończone. Zjeżdżamy samochodem na zewnętrzny, parę słów na temat Kii. No i szybko i metodycznie myślę, że przeszliśmy przez ten wideoraport bez względu jakiegoś niepotrzebnego gadania, przedstawiając najważniejsze fakty. Faktem jest też to, że wszystkie elementy rozklejone, oczywiście czyste, czyli to, dlaczego klienci do nas też trafiają, to co w sumie można powiedzieć od paru lat zapoczątkowaliśmy, bo 12 lat mija, odkąd robimy podwozia, a te standardy cały czas się utrzymują na tym samym poziomie. No i też są powielane gdzieś w innych warsztatach, co też nas cieszy, bo oczywiście warto jest konkurować jakością. Cena jest ceną, za cenę każdy, jeśli chodzi o wykonanie, odpowiada indywidualnie. Każdy warsztat ma inne koszty. Ja mam stałą ekipę, która no, świadczy z roku na rok coraz lepszą jakość, no na pewno nie gorszą, co też wymaga nakładu finansowego, żeby chciało się poprawiać i zdobywać doświadczenie, chciało się planować przyszłość w tej firmie. Dlatego te koszty są takie, a nie inne, ale standard jakości usług od tylu lat się nie zmienia, co też jest istotną kwestią, bo gdy rezerwujesz u nas termin, to też dostając gwarancję, masz świadomość, że rokowania firmy są na lat do przodu 2 minimum, bo na tyle mamy kolejki z nowymi, z używanymi samochodami, dlatego też no nie powie nikt nam, że my udzielamy gwarancji 5-letniej, a może się okazać, że firma się za rok zwinie. Nie, nie zwinie się. Rokowania są bardzo dobre, działamy, nie chcemy się popsuć. Kolejny samochód, który trafia do kolekcji, czyli kolejny model Kia Sportage, nowej Kia, gdzie możecie też zaobserwować i zobaczyć na świeżo, czy wymaga to auto konserwacji, czy nie. No myślę, że wymaga. Lecimy.
No i bęk, jesteśmy na końcu pracy. Oczywiście Kia złożona, wymyta, wyczyszczona pod odbiór dla klienta. Wraz z samochodem oczywiście klient otrzymuje gwarancję na piśmie, która tutaj gwarantuje, że płyta podłogowa i jej stan będzie świetny przez 5 lat. Oprócz tego w warunkach gwarancji zapraszamy na coroczne przeglądy, które wykonując mamy możliwość pielęgnacji tej płyty podłogowej, a jeśli by zużycie jakiekolwiek wystąpiło, choć tego nie przewidujemy, macie Państwo oczywiście przez ten okres czasu wykonywane uzupełnienie tej płyty podłogowej nieodpłatnie. Jedynym kosztem, jaki ponosicie, to przygotowanie tej płyty co roku po zimie, czyli rozbiórka i oczyszczenie jej z soli, brudu, syfu, który tak naprawdę przez zimę się dostaje pod te elementy zakamarków, pod elementy nadkoli, pod elementy plastików. Jest to taka możliwość pielęgnacji płyty podłogowej, pielęgnacji tej pracy, a przy okazji my też weryfikujemy jak najbardziej stan płyty podłogowej, sprawdzamy, dbamy o to, by ten wizerunek był w jak najlepszym stanie. No i też oczywiście dzięki takim możliwościom sprawdzamy, weryfikujemy na bieżąco systemy antykorozyjne, które stosujemy, materiały, oczywiście jeśli są jakiekolwiek spostrzeżenia, które mogłyby usprawnić, polepszyć naszą pracę, dzięki właśnie temu systemowi przeglądów corocznych i gwarancji mamy możliwość oglądać swoją pracę przez 5 lat, gdy tylko klienci wyrażają chęć tych corocznych przeglądów, co daje nam naprawdę mega doświadczenie, z racji, że 12 lat już firma istnieje i dzięki właśnie takiemu rozwiązaniu możecie obserwować na naszym kanale pracę po 4 latach, po 5 latach, jak wyglądają samochody. Kolejną rzeczą, którą no tak naprawdę jest taką przyjemną kwestią, to to, że coraz więcej mamy klientów z wybrzeża, także też oczywiście przypominamy, że nasi klienci z każdego zakamarku kraju są u nas mile widziani. My też pomagamy w logistyce, jeśli chodzi o transport samochodu, jeśli chodzi o dostarczenie auta, bo można to zrobić na własną rękę, czyli dostarczacie Państwo do nas samochód, my Was odwozimy na PKP, odwozimy Was na lotnisko, albo na przykład nie chcecie na swoją rękę się fatygować, nie macie na to czasu, wysyłamy lawetę, laweta przyjeżdża po samochód, albo dajemy kontakt do zaprzyjaźnionych firm transportowych, które po całej Polsce podróżują, zbierając samochody dla nas, zbierając auta, robiąc to oczywiście też przy okazji, by te koszty nie były nie do przejścia. Także też zapraszam po więcej informacji do nas na kanał, do nas na nasze konto, w wiadomościach, oczywiście telefonicznie też zapraszam do rozmowy. Na tą chwilę obecną bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych wideo raportach i pozdrawiam. Także kolejna kijanka do naszej kolekcji, a my lecimy do kolejnych samochodów.